Walker said Boss stinks. Boss gonna get us killed.
O, działa.
Wait, let me think. What if... Oh, no.
No dobra, ale to tam ten rank enemies to sobie dobijemy.
No, no!
Tu są jeszcze resursy, to można to zbierać.
Ah, too late. Oh, God. No, can't be gone. Leave them back. No, no!
Co tam było? Wiesz co, to bym musiał sprawdzić. To potem ci powiem, dobra? To teraz tak. A no tak, mapę wywaliło, bo zamknęła się instancja. A zobaczmy w ogóle, jak tutaj jest jakiś punkcik, tylko jak tam dojść, bo to jest poniżej. Jakiś wjazd jest magiczny, żeby tam się dostać? Już nie pamiętam, jak tam się wchodziło. A, tu chyba tym portalem się wchodziło i był teleport.
How can we avoid the Forged?
We'll have to head east. Hopefully we're far enough north to avoid the Awakened.
Najprawdopodobniej.
But at least the Forged left us alive. Are you sure risking a run-in with the Awakened is better?
No ale dobra.
I honestly don't know. But if nothing else, Augury Rock should offer better cover.
Tutaj jest do wykopania coś.
Besides, we'll have to cut through Destiny's Gorge anyway to get to Amnoon.
Dobra, idziemy na tego. Idziemy na taki fajny spocik, gdzie rzeczywiście szybko to wykopiemy. A w sumie tutaj są te skałki, to też można tutaj. Chociaż ja mam tam waypoint? Mam, dobra. No to idziemy sobie tego flaksa skopać. Też coś tam zawsze kasy wpadnie. Jak to się skakało tutaj?
Time to do some real damage.
I trzeba na sam dół spaść. Też trochę expa idzie. Może nie dużo, ale zawsze coś. Do masterek. Dobra. Tu chyba też trochę drzewa było.
Skałki, drzewo, wszystko. Do wyboru, do koloru.
Time to do some real damage.
83. Na Paga Waypoint najlepiej by było iść, tylko że ja tutaj nie mam mapki. Jest fajny taki spocik. To może przejdziemy sobie tam szybko. Tam jest taki fajny spocik z drewnem. No tutaj też jest tego dużo. Mitrila.
Time to do some real damage. I could outrun a centaur.
O, nie wykopał. Przejdę tutaj jakoś? To gdzie ja jestem? Aha, ja tutaj wlazłem, dobra. No to chyba trzeba będzie stąd wyjść. No i tutaj też jest tego dużo.
Time to do some real damage. Replenishing.
O, dobra, weszło. Weekly, 4 na 6. Cryptids or Bandits. Mamy jeden fraktal i Champion Rank. No to będziemy mieli to zrobione. Jakiś fraktal się jeszcze znajdzie. Będziemy mieli Wizard's Vaulta zrobionego.
A ile ja mam już tych punktów? 520, ok. Laurów mam 0. I ile potrzebowałem na akcesory? To jest amulet. Amulet to później sobie kupimy. Amulet to nawet nie wiem, czy nie będzie taniej ogarnąć za golda. 40. Chyba za dużo kupiłem, 45, no ale dobra.
Always a pleasure.
I've got what you need.
I potrzebuję który? Też można... Bo to musi być inny. Nie ten, który już mam. Magister Journal. Czyli Asha zbierzemy. Dobra. Dobra, to już sobie wejdę. Trzeba tą infuzję wyjąć, przełożyć. Co najlepiej kupować za laury. Jak chcesz przekonwertować na golda, to sprawdzasz sobie tutaj. Jest taka stronka gw2 Efficiency, Currency, Laurels. A Light Crafting Buggy. Jeden laurel to jest, no, gold jeden. Można powiedzieć. I jeden laurel to jeden gold. Tak plus minus. Ja kupiłem sobie za te laury ten trinket. Już mam, wiesz, spokój do końca gry. Tak naprawdę. Czy tylko zrobię tak? O, no i pięknie. No to tylko muszę backpiece wymienić, amulet. Bo amulet Amulet gdzieś tutaj był. O właśnie, Vial of Salt. No ale to jest też, no to kosztuje 30 golda do skrawcenia. A tamten jest za 35 laurów. Więc no to jest różnica 5 golda tak naprawdę. Czy ja to kupię za laury, czy ja to kupię... No bo to jeszcze trzeba skrafcić, to też nie jest tak, że ja to kupuję. Muszę pokupować te itemy, pokrafcić do Mystic Forge'a, tam biegać po różnych NPC. Więc pewnie za laury kupię i tyle. Dużo laurów dają w Wizard's Vaulcie, to bardzo łatwo można sobie kupić ten pierwszy ascendowy ekwipunek. Otwieramy wszystko.
Loot. Always a pleasure.
Skiny wpadają. Dobra, jakieś tam mam też ascendowe, to trzeba porozwalać.
Mine. All mine.
O, wypadł Ball of Dark Energy, zajebiście. Bardzo fajnie. To się później przyda. Ewentualnie backpiece mógłbym jakoś tam też próbować zrobić z fraktalowego achievementu. Może zaczniemy sobie ten achievement na legendarny backpiece? Z fraktali? Bo to się chyba tutaj zaczyna, co nie? Welcome. You should already have my book in your inventory. A, tutaj dostałem, no. I kolekcję zaczynamy. To trzeba kupić u jakiegoś vendora. To się nazywa 2046. O, tutaj. Gdzie to jest? O, jest. No ale to muszę mieć 20 pristine relików. Nie mam tyle. Niestety. 43,73. Też pewnie będzie w ostatnim, a jednak nie. O, to mogę kupić. Za jednego golda.
Bo generalnie to jest ten pierwszy. Need result. Ad infinitum. No i to już jest generalnie ascendowy backpiece. I on kosztuje do skrawcenia. To jest powiedzmy pierwsza część. No 40 golda. Najdroższy jest właśnie ten cube. Ale to chyba będę miał, no bo właśnie ten ball mi wypadł. Tylko ja nie wiem, czy ja będę mógł to skrafcić, bo to chyba się krafci. Armor Smitha mam, także fajnie. To byśmy nawet chyba mieli. Ja nie wiem, czy... Matryca, 75 matryc. Czy ja mam 75 matryc? No, mam. No to w sumie easy będzie. Tylko relików nie mam. Tych pristinów. I tutaj też trzeba te challenge mody porobić. No ale gdzieś tam możemy sobie zrobić w sumie. Z fraktali. Zobaczymy, jak to wygląda. No bo tutaj też reliki potrzebuję. Gdzieś tam właśnie te CM mega, mega będą zboostowały ilość relików. No bo za jednego CM-a chyba 100 relików się dostaje. Tego nie kupię. No ale to już w sumie mogę kupić.
Is it just me or am I amazing?
To będziemy mieli gdzieś tam, nawet mogę sobie to oznaczyć. Swampland 1.20. To activate challenge, speak with the challenge mode near the beginning of the fractal. Ok. Czyli trzeba Swamplanda, Aquatica zrobić. Less than 5 minutes. Dobra, to są te książki. Wayfarer Foothills. Dobra, to jest coś na open worldzie do zrobienia. Na Swamplandzie jakiś Swamp Moss muszę zdobyć. Do Metrica Province to zanieść. Prototype Fractal Capacity, no to to też. Będę musiał to kupić. A na to nie mam relików. Więc gdzieś tam trzeba będzie się skupić na tych fraktalach.
Jak tam, co tam? Dobrze. Kończę Wizards Volta. Już mam prawie cały ascendowy ekwipunek. Właściwie wiesz, mam tyle, żeby sobie wchodzić na CM-y, no, na fraktale. Wczoraj byśmy zrobili full runa, tylko że mi internet wywaliło. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No tutaj nikogo nie ma niestety. Unikam wchodzenia do party, która ma jedną osobę albo cztery. Bo jak wejdę, to im zdejmie LFG. I wtedy muszę je wystawić na nowo, to takie, wiecie, nieprzyjemne jest bardzo. A jak jedna osoba jest, to jest to samo. Ja wychodzę i jej LFG z wyszukiwarki schodzi, więc najlepiej jak są dwie, trzy albo cztery osoby, żeby też jakoś im tam nie przeszkadzać. No ale aktualnie, jak widać, nikt nic nie robi. Ogarnijmy sobie plecak może. O, co to? O! Uuu, jakiś skinek wypadł. Zobaczmy, jak swordy wyglądają. A w sumie wszystkie możemy zobaczyć w międzyczasie, jak i tak czekamy na LFG. One chyba mają taki efekt, nie? Jak się nimi macha. To chyba za fraktal wypadło. Great Sword. Longbow, Pistol, Scepter. Riot wczoraj wygrał. Ale tarcza wielka. Cześć kanarki, hej. Masz 126? No to z potionem masz 140 ponad. No to już pewnie będziesz mógł sobie wchodzić na tier 4. Tylko zależy jakie, nie? Będą. Jakie są dzisiaj? Tier 4. Nightmare jest. O, ej, to idealnie na CMA będzie. Sword najładniejszy? No, bierzemy Sworda.
All shiny.
Ale ja i tak pewnie będę chodził w tych, co mam, nie? Bo mi pasują do seta. Nie mają żadnego efektu, no ale... Widziałem. Rypozym widziałem.
Ile trzeba mieć na ten fraktal? 144. No ale z potionem będziesz miał 141. No to tam 3 agonie raczej cię nie powinno zaboleć. Jak chcesz, to możesz się przejść ze mną. Sanqua pick only tier 2 or tier 3. No ale czemu tu po jednej osobie jest tylko? No tak głupio mi jest wejść i po... No bo... Dead game? A tam. Wiesz, wszyscy się przygotowują do saba, nie? No na pewno dużo więcej osób jest na tier 4. O, masz. No a też swoją drogą, że te grupy się pojawiają, ludzie dochodzą, no i znikają i sobie grają te fraktale po prostu, no. O, zobacz, pojawia się i znika, pojawia się i znika. O, nie ma tutaj nikogo na tier 3 nawet, żeby sobie wejść. Wciskaj spację? Tak. Pewnie. No gdzieś tam zaraz się znajdzie ktoś. No chyba, że jest ktoś z gildii, kto ma chwilę i może mi dać party i ja sobie kliknę w tier 4 po prostu i tyle. Kto jest online? Niech mi da party na Zakolinę, to sobie tylko kliknę tutaj na tier 4 i będzie po sprawie. Bo tak czekać to też. Co to za cheaty? A tam cheaty. Jak ktoś będzie chciał dołączyć do gildii, to tak samo będzie mógł sobie zrobić. Jesteś na czaku? No to daj Łukasz party. Ale musisz, ja nie mam twojego taga. Musisz do mnie wysłać jakąś wiadomość, kropkę czy coś, to albo po prostu... O. Okej. No i tyle. Ja wychodzę, dzięki. Same recki są, co jest? Na tier 4 same recommended.
Dobra, to walnijmy sobie może CM97 plus tier 4. No max. No powiedzmy, że wczoraj te 3 CM-y zrobiłem, wywaliło mnie na arku, no ale to unlucky było. Zrobimy sobie 97, bo też jest dzisiaj na daily, to fajnie się składa. Zrobimy ją sobie od razu na CM-ie. I potrzebujemy alak heala i DPS-a. Enter. Dobra. Jeszcze wezmę Geriona, zaproszę. Invite party. Okej. No, zobaczymy, kto dojdzie. I jak szybko. O, mamy jedną osobę już. Agent, inżynier. Mam nadzieję, że to będzie mechanist pod heala. DPS-ów łatwo znajdziemy. Trzeba się przywitać z nim. Weź sobie od razu potki kup, jak nie masz. Te kolorowe, ja też muszę kupić. O, kolejna osoba doszła. Wezmę, zrobię remove, bo nie wiem, czy to jest DPS czy healer, żeby nagle trzech DPS-ów nie doszło.
Ah, sweet, sweet loot.
Dobra, no domyślam się, że to są DPS-i. Poszukamy sobie Alek Heala i tyle. Ogólnie CM97 to jest chyba taki najlepszy CM, żeby zacząć, bo on jest łatwiejszy niż pozostałe trzy. Gdzieś taki fajny punkt startowy to właśnie jest. Aha, co się teraz stało? Wywaliło mnie z instancji.